Cześć, tutaj Mateusz i Kasia, czyli vlog podróż przez Azję. Jesteśmy właśnie w Indiach, w Trichi. O, ale dzisiaj wyżera. Dzisiaj mamy Milsa. Kasia ma podobnego. Znaczy takiego samego. Dobry?
Mhm.
On tutaj ręcznie. Dzisiaj wcześnie rano się obudziliśmy się o 5.
Piątej.
O 5:30 wyszliśmy z domu i o 6 mieliśmy już autobus z Rameshram. Mieliśmy jechać 6 godzin, ale jechaliśmy w końcu 7 godzin.
Ponad 7 w końcu jechaliśmy.
Ponad chyba 7 godzin.
No.
I dojechaliśmy właśnie do Trichi. O kurde, ale była umęczeni, no.
Umęczeni. Oczywiście hotelu nie było, wszystko full. Nawet w tym, co teraz mieszkamy, było full, a w końcu panu pokazujemy. Nie ma, jakie full, jak jest na Agodzie dostępne.
A.
O, nagle się znalazł pokój, dziwne. A tak to nie było.
Najpierw próbowaliśmy znaleźć pokój koło dworca autobusowego, to jest 6 km stąd, ale wkurzyłem się tam, bo tam w kilku miejscach byliśmy, wszystko było zajęte i przyjechaliśmy tutaj koło fortu zaraz. Zaraz wam pokażę, o tutaj widać fort. Bo mieliśmy wstępny plan, żeby właśnie tam zostać na noc, spokojnie i dopiero jutro tutaj przyjechać, ale dobrze, że zrobiliśmy, że jednak tutaj przyjechaliśmy. Zamówiłem tuk-tuka przez aplikację Ole, to taka klon Ubera. A, tędy chyba nie przejdziemy, ale możemy iść na kawę.
Tam jest kawa? Tam jest kawa.
Za 6 km zapłaciliśmy 61 rupii, czyli 3,60. Zamówiłem przez Ole, ponieważ no Ola wylicza koszty i by zapłaciło się po prostu dużo mniej. To weź dwie.
Coffee?
No tutaj zaraz pan nam zrobi kawę.
O, ale pan ładnie, ładnie pan przelewa. A teraz siedzimy w takiej kanciapie, w takiej kawiarni jeszcze nigdy nie byliśmy. Taka kanciapa, zaplecze za właśnie tutaj za stoiskiem, gdzie pan nalewa kawę. I tutaj sobie spokojnie pijemy. Tam pan powiedział, żebyśmy sobie tutaj usiedli. Dobra kawa. Dobra.
Pierwsza kawa dzisiaj mojego.
Przed chwilą byliśmy na kawie i przyszedł jakiś znajomy pana od kawy, czy tam jakiś inny klient, jakiś dziadzio.
Jakiś dziadzio. Szybki dziadzio.
I koniecznie chciał, żebym zrobił zdjęcie panu, jak nalewa kawę. Jak ją przelewa. Widocznie, no my, ja też. Jest za głośno. To czekajcie, muszę poczekać, aż przyjedzie. No. Ja też bardzo właśnie lubię, jak oni to przelewają, tą kawę. I dziadek koniecznie chciał, żebym pana właściciela uwiecznił na zdjęciu, jak on przelewa kawę. I pokazałem mu zdjęcie i super, super, cieszył się. Wow, no naprawdę fajnie.
Pan od kawy był trochę zażenowany.
<laughs> Trochę tak. To jakieś fajne słodkości. O, ale ile słodkości dużo. I dosłownie mamy, zobaczcie, do tego fortu ze świątynią mamy, nie wiem, ze 100, nie wiem, z 200 metrów, może maksymalnie 300, więc jesteśmy naprawdę w fajnym miejscu. Super. A przed nami widać jakiś kościół, to jest katolicki kościół, znaczy chrześcijański na pewno. I z tego, co Kasia mi przed chwilą powiedziała, to jest jakiś jeden z najstarszych kościołów w Indiach. Pewnie któregoś dnia pójdziemy go obejrzeć, ale raczej nie dzisiaj. Jesteśmy w jakimś dosyć cywilizowanym miejscu, ponieważ tutaj są centra handlowe. No naprawdę fajnie, fajnie tutaj, mi się podoba bardzo. I zobaczcie, to są dwa rodzaje granatów. Tutaj pan po lewej ma takie mocno czerwone, takie aż bordowe. W środku są. A te granaty są jasne, mają jasną skórkę i w środku taki różowiutki miąższ. To jest tamarynd.
Tak, ale te kulki co to jest?
Nie wiem. O, od razu wam pokażę, jak wygląda pokój. Aha, tylko tutaj nie działa. To trzeba zamknąć na zasówkę, żeby się nie otwierały drzwi. Mamy pokój, niestety jedyny był wolny twin, a nie double. Ładną mamy tutaj meblościankę.
Okno z widokiem na ulicę, no trochę głośno będzie. Jest tutaj dosyć głośno, bo tutaj wiecie, samochody jeżdżą, trąbią, to jest strasznie trąbią. Ale fajnie, bo jesteśmy zupełnie w centrum, centrum, to wszystko się dzieje wokół nas. I łazienka też bardzo fajna, z ciepłą wodą. Nawet pierwszy raz chyba mamy ciepłą wodę w umywalce. To jest naprawdę niezły szok, że coś takiego mamy. Prosty kibelek. I telewizor. I płacimy tutaj no dosyć sporo, 1200, czyli 72 zł, ale w tym mamy już śniadanie. Więc okaże się jutro rano, jak będzie wyglądało śniadanie, może zostaniemy tutaj na dłużej. Niestety internetu nie mam w pokoju, to jest duży minus. Ale łapię tutaj, recepcja jest w tamtą stronę, tam pod skosem w dół i tutaj w tym miejscu łapię Wi-Fi, więc może tutaj postawię po prostu tego mojego turystycznego access pointa i może stąd złapię i będę tutaj dawał na pokój, zaraz zobaczymy. Jesteśmy właśnie na kolacji. Tutaj mamy paneer 65, czyli to jest taki specjalny sos 65. Często jest na przykład też kurczak 65. Sos polega na tym, że są jakieś różne legendy, że powstał kiedyś z 65 przypraw różnych lub inna legenda mówi, że na kilogram sosu używa się 65 papryczek chili, ale nie jest taki bardzo ostry. Kasia ma parotę, a ja mam chapati, do tego lemon juice. Całkiem dobra kolacja, nie? Ten panir jest wspaniały.
Bardzo dobre.
No, także smacznego. Tutaj jest restauracja, w której jedliśmy przed chwilą kolację, a tutaj są nasze pokoje, nasz hotel, bo to jest po prostu hotelowa jakby restauracja, bardzo tanio. Zapłaciliśmy 180 tysięcy, czyli ile? Niecałe 12 zł? Z 10 zł za to wszystko?
No.
Całkiem dobre było.
Dobra, dobra.
Ale Madura i tak jedzenie
No, Maduraja ciężko przebić będzie.
ciężko będzie przebić. Może Mumbai przebije.
Może.
Tutaj w Indiach szpitale są czasami w takich dziwnych miejscach. Zobacz, tam jest nasz hotel, turystyczna uliczka, a tutaj szpital. To jest jakaś chyba... Tutaj jest rejestratornia, jest tutaj też apteka.